Hej, hej, witajcie, z tej strony TheWojwym, a to kolejny odcinek serii Let's Play Random. Słuchajcie, dzisiaj będzie bitwa, e, znowu dość nietypowa bitwa, bo to będzie już trzecia e, bitwa na nowym poziomie czołgiem Mammoth. Jest to oczywiście już ostatni czołg, który zostanie w tej wersji wprowadzony. E, czyli tak, ten czołg ma oczywiście magazynek, który ładuje, już wam mówię tak, siedem sekund, dokładnie sześć, około sześciu sekund ładuje magazynek, który ma trzy pestki, e, które zadają uszkodzenia dwieście. Oczywiście przebicie też ma tysiąc. Jak w te tutaj wszystkie czołgi, które są wprowadzone w tym trybie. Oczywiście zobaczcie, trzy pestki po dwieście razem dają nam sześćset. No i spokojnie tutaj, e, możemy no, tego damage'a trochę nastukać. Jak widać tutaj kolega tutaj przymierza w te czołgi, no niestety tutaj nie chcą przeciwnicy wyjeżdżać. I powiem wam tutaj, że ten czołg ma oczywiście najwięcej, e, punktów wytrzymałości właśnie jeżeli chodzi o ten tryb, ponieważ jest to pięć tysięcy, naprawdę sporo. Jak sami zobacz-, zobaczycie teraz, e, że tutaj Foch, e, czyli polarny niedźwiedź, ma tego życia dwa i pół tysiąca. No a T pięćdziesiąt dwa ma tego życia tysiąc pięćset, więc ten czołg, e, tego życia w tym trybie oczywiście ma najwięcej. E, możemy sobie oczywiście tutaj pozwolić na wyje-, różnego rodzaju wyjeżdżanie, bo tego życia naprawdę sporo mamy. No jak widać na ten moment jak na razie tysiąc obrażeń. Ten magazynek, słuchajcie, no chyba jest dość fajny, no nie wiem. Ładuje sześć sekund, co chyba jedną sekundę nawet mniej. E, więc tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, tutaj możemy te klocki sobie spokojnie rozwalać. E, jeden strzał powoduje rozwalenie jednego klocka, nie musimy nie wiadomo ile strzałów, e, sprzedać, żeby te klocki rozwalić. No bardzo fajny tryb, naprawdę podoba mi się, rewelacyjny. Już się po prostu nie mogę doczekać, kiedy ten tryb wyjdzie. No jak widać, przeciwnicy sobie tutaj wyjeżdżają. No i tutaj ten czołg sobie spokojnie robi damage. No jak widać, no na jeden magazynek mamy sześćset damage'a, więc naprawdę fajnie. I na ten moment mamy dwa i pół tysiąca damage'a. Niestety kolegę już zabili. E, no i teraz tutaj strzelanie. No te pestki fajnie latają, bo tak do góry, no nie wiem czemu. Dobra, zabili kolegę.
No i dziewięć do czterech. Tak to mniej więcej wygląda. Tak ten czołg, o, słuchajcie, wygląda. E, jest oczywiście w wersji ośmio-, ośmiobitowej. No i taka bitwa. trzy tysiące damage'a, oczywiście to była chyba najlepsza powtórka, jeżeli chodzi o ten czołg, o damage. No nie znalazłem niestety lepszej powtórki, więc to było na tyle. E, taka trzecia bitwa. E, linki do pozostałych bitew, które, e, dodałem wcześniej, będziecie oczy-, oczywiście mieli w opisie, jakbyście chcieli zobaczyć te dwa czołgi pozostałe, czyli Focha i T pięćdziesiąt dwa. Więc to było chyba na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki krótki spodobał, spodobał. Więc to było chyba na tyle. Trzymajcie się, cześć.